Dzień dobry. Słuchajcie, czasami na tym kanale dzieją się takie rzeczy, że jest unboxing. No i na przykład unboxing tego fajnego nożyka to widzieliście. Tego fajnego nożyka też widzieliście. O, taki fajny kondoreczek. Notabene powiem wam, że korci mnie już nowy kondor. Od razu już powiem, że kondor, nie będę robił tam pseudo konkursów i tak dalej. Ale dzisiaj mamy unboxing. No to jest naprawdę, no sami widzicie, że jest unboxing. Ale czego? I chyba taki tytuł będzie.
O!
No, zobaczcie, zawsze gdzieś tam jakaś moja ponura teczka Shahida, prokuratorska czarna, a dzisiaj z zielonego plecaczka Centurion wyjmuje i prezentuje. O. Jak ktoś na przykład się denerwuje, yy, powiem wam, odbija się światło od tej folii?
Odbija się.
Odbija się.
O, teraz jest lepiej, teraz.
Teraz lepiej jest. To zrobimy tak, że o, zaczniemy troszkę już unboxingować. O, przy pomocy tego oto sympatycznego kondoro nożyka. I tutaj niektórzy mówią, że palić zioło jest wesoło, no ale my mamy tutaj Herbapol. Nie widziałem, żeby marihuanę Herbapol wydawał. Taką mówię.
Może to jest opakowanie zastępcze?
Tak. Ale kiedyś mema widziałem. Folię chowam, żeby oczywiście nie robić śmietniska w miejscu, które jest dla nas bardzo przyjemne, czyli las. Bez względu na to, jaki kanał prowadzimy i kim jesteśmy. Zielnik Polski, Herbapol. Tu powinien być jako konsultant Mariusz Listowski, którego serdecznie pozdrawiam. I to jest Melisa. Wspomaga odprężenie, organizuje organizmu i spokojny sen. Zioła pozyskiwane od sprawdzonych dostawców, dwadzieścia torebek, jakieś tutaj jedną torebkę zalać szklanką dwieście mililitrów wrzącej wody, zaparzać pod przykryciem przez około dziesięć minut. To my sobie to tak pogotujemy. Tu mamy jakieś wartość energetyczną, jakieś tam tłuszcze, nie tłuszcze, węglowodany, tam zero gramów.
A w razie przedawkowania poszukaj, jakie ujemne skutki.
Nie, to musielibyśmy tam po internetach szukać, ale melisa wspomaga fizycznie i psychicznie dobre samopoczucie, ułatwia odprężenie organizmu oraz wpływa spokojnie na sen, czyli wspomaga fizycznie i psychicznie.
<laughs>
No i na przykład jak ktoś ma na przykład coś z psychiką, że na przykład czepia się drugich, oskarża ich o jakieś rzeczy, że tak powiem, to ja na przykład w kancelarii mógłbym zaprosić taką osobę i zaparzyć takiej melisy, że tak powiem, przypinanie komuś na przykład fałszywych pobudek, to są takie zachowania ludzkie, które albo, albo na przykład zwidy, nie? Że ktoś na przykład, nie wiem, tęskni za mną. Sorry, tak sobie jakoś tutaj powiedziałem, bo mówię, bo ja na przykład nie czytałem, żeby ktoś za mną tęsknił i się tak domagał tego filmu jak ten. Ale y, mamy tutaj tak czterdzieści gramów, kod kreskowy. Niedługo y, ludzie, jest strona internetowa też, w w w kropka herbapol kropka com kropka p l. Producent to jest Herbapol Lublin S A na ulicy Diamentowej dwadzieścia pięć.
Nawet na diamentowy.
A, a diamentem się ostrzy noże, nie?
O.
No. A melisa mogłaby nawet tępić głupotę, co po niektórych, nie?
Ale to trzeba by dawki, dawki dobrać.
Dawki trzeba byłoby opracować, nie? Mówię, tak dawka by skutkowała, że trzeba byłoby tyle pić, żeby się lało po brodzie aż długiej. Pominąwszy fakt, zielnik polski. Zielnik polski.
No tak.
No więc dobra, yy, także tak. Zobaczmy co dalej. Tu pani profesor dzisiaj stoi za kamerą, no bo Jarek to, to, to nie przyszedłby. Basiu, poproszę ciebie tutaj.
Tak, tak.
O, zobaczcie. Tutaj mamy takie, o właśnie, przedmioty, e, takie dla prawdziwych trubuszkraftowców. E, bo my z Basią jesteśmy prawdziwymi trubuszkraftowcami przecież, prawda?
O, muszę się upewnić.
No jak?
<laughs>
Nie, ale nie, czekaj, jesteśmy w końcu czy nie? Bo...
No dlatego no, trzeba się upewnić.
Dobra, słuchajcie, jak ustalimy to, to wam kiedyś tam powiemy z Basią. O, i tu mamy taki sobie, taki helikonek. To się nazywa fachowo menażka. I otwieramy sobie takie pudełeczko. O, tam jest torebek czterdzieści. My sobie zrobimy z Basią tak, żeby było fajnie, miło i sympatycznie. Zrobimy sobie melisową imprezę, żeby być spokojni.
O.
Tak. Takie atak. A zrobimy taką dawkę. No, będzie, będzie, będzie zabawa, będzie się działo.
Przyłożyłeś, przyłożyłeś.
Tak to właśnie jakoś wygląda. Także e, tu mamy taką meliskę, że tak powiem, e, i mniej więcej e, o, Tam oczywiście wody nalejemy, uruchomimy wilka jakiego.
Za chwil kilka.
Za chwil kilka, tak już pani profesor rymuje, ale zauważcie, że pani profesor jak rymuje, to nie podskakuje, wrogością też nie nadlatuje, na jakichś obcych kontach nie fejkuje. Tak samo jak CENTURION tego nie robi, a głupotami się nie przejmuje. I tak to jest. CENTURION swoją mową film zdobi. Niektórzy mówią, że niech się CENTURION nie przejmuje i niech swoje robi. A zatem CENTURION sobie właśnie robi. Robi sobie. Ja kiedyś zapytałem małe dziecko, jak robi kurka. I dziecko mi powiedziało, że ko, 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 ko. A ja mówię, no właśnie. Teraz sobie pomyślałem o tym, że jedno z moich ulubionych zdań na temat kurek to jest to, i pani profesor wam powie.
Kurki są spoko.
Kurki są spoko.
<laughs> I trzymajmy się tej wersji.
I tej, tej, o. <laughs> Ale jest wesoło, jest fajnie. Trzymajmy się tej wersji. No i słuchajcie, no trylogia po prostu, no to siłą rzeczy wychodzi. Także jakoś tak ty, Basia, ty tam się wyznajesz, żeby guzik wcisnąć, czy gdzieś tam? Bo dawniej to był tam doradca, który by nam powiedział.
No, ja wiem, ja wiem, ja wiem. Dobra, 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 wiem.
O tak, o tu, o, o, o.
Ten, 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 ten.
Ale czekaj, bo tu nic nie widać, no.
A, bo przez chwilę chciałam ci ułatwić.
O. Ale w życiu są tylko piękne chwile, tam śpiewali tak gdzieś.
A.
O to, o tu, o tu, tu, o ta.
O tu, czas.